Polną ścieżką idą trzej przyjaciele. Miś, łoś i ryś. Już z daleka widać, że miś troszkę taki podkurwiony idzie, krzywi się lekko na tym swoim pysku i łypie oczami na boki. I rzeczywiście po chwili wybucha i krzyczy: noż kurwa mać, tak dłużej być nie może. Wkurwia mnie już to ś na końcu imienia. Takie si jest pedalskie, ciotowate i kompletnie niemęskie. Co to ma znaczyć, żebym ja się tak nazywał? O nie, słuchajcie, od dzisiaj koniec z misiem. Od dzisiaj jestem niedźwiedź. Powiadam wam, kto ma ś na końcu imienia, ten fujara i gej. Amen. W lesie zapada niezręczna cisza, nawet ptaki nie odważą się zaświergotać. W końcu wyraźnie spanikowany łoś szturcha w ramię Rysia i mówi: Rysiu, ale słuchaj, my przecież też jesteśmy zupełnie normalne heteroseksualne chłopaki. To ś na końcu imienia to przecież nic nie znaczy, Rysiu. Nie jesteśmy przecież geje ani nic. Rysiu, no Rysiu, powiedz coś, Rysiu. Na co Ryś się odwraca i mówi:
Ryszard pedale. Ryszard.